Dzisiaj chcę poruszyć temat, który myślę sobie, że w obecnej sytuacji, która się dzieje na świecie i w Polsce, jest nie na miejscu. I kiedy do mnie przyszedł, to pomyślałam sobie, a może właśnie tak, a może właśnie potrzebuję go poruszyć i chcę go poruszyć, dlatego że radość jest tematem zawsze nie na miejscu w Polsce. Zobaczcie, nie chcę już nawiązywać no do tej sytuacji obecnej, tak? Nie wolno nam było się radować i czuć radości, ponieważ wpędzono nas w ogromny lęk kowida i pandemii. Teraz nie wolno się nam radować, nie wypada wręcz i w ogóle nie powinniśmy, dlatego że jest zagrożenie wojny, życia, dlatego że gdzieś obok jest wojna. I okej, ja nie mówię, że nie. Ja nie mówię, że tego zagrożenia nie ma. Ja nie mówię, że to dobrze, że inni ludzie umierają. To nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Ale poczekaj, bo chcę coś powiedzieć. Chcę to wyjaśnić, co do mnie przyszło, bo tam właśnie u góry wisi obraz, który mm, przyszedł do mnie. Właśnie go namalowałam, dokończyłam go malować. I jest to Matka Radości. I, i kiedy, kiedy to do mnie przyszło, pomyślałam sobie, no ale jak Matka Radości teraz? Nie no, z czego się cieszyć? Z tego, że jest wojna, że ludzie umierają, że są krzywdzeni? Okej, zgadza się, ale poczekaj. Bo tak naprawdę temat radości u nas w Polsce i wśród Polaków jest bardzo trudnym tematem do, do rozmawiania w ogóle, wiecie, do, do omawiania obojętnie w jakiej porze roku, w jakiej porze i sytuacji, która dzieje się na świecie i w Polsce. I tu bym chciała się zatrzymać, bo jest to również ewidentnie mój case, mój prywatny case, czyli temat radości, który był dla mnie bardzo, bardzo trudnym tematem. Mało tego, uczę się tego do dzisiaj. Dlaczego? No właśnie, najpierw chcę zacząć od takiej podstawowej rzeczy, czyli od tego, że nie wiem, jak było w waszych domach, ale w moim domu bardzo często powtarzano mi, nie śmiej się tak, bo będziesz, bo jutro będziesz płakać. Nie ciesz się tak, nie ciesz się tak, bo jutro będziesz płakać. Nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz. I wiele, wiele innych rzeczy, które wydawałyby się może głupotą, bzdurą, mało istotną. Nie, wręcz przeciwnie. One spowodowały, że ja w życiu zaczęłam rzeczywiście się ubezpieczać, I tym ubezpieczeniem był smutek, wiecie, taki nastrój pomiędzy smutkiem, powagą, takim ciągle być poważnym, tak, ostrożnym, nie, poczekaj, nie ciesz się, nie raduj się, bo przecież za chwilę może się spotkać nieszczęście, bo przecież za chwilę cię może za to spotkać kara, co najgorzej, kara za to, że dzisiaj się będziesz cieszyć, za to, że dzisiaj pozwolisz sobie na radość, spotka cię kara. I jeżeli również do Was kiedyś docierał taki komunikat, byliście wychowywani w takim komunikacie, to nie dziwcie się, że przez większość Waszego życia staraliście się być poważni, kontrolujący i zabezpieczać siebie przed tym, co może nastąpić, jeśli pozwolicie sobie na radość. Ma to również na pewno odzwierciedlenie, wiecie, w przeszłości, jakby w tym, skąd pochodzimy, jaka jest nasza rodzina, co się przeżywało w naszej rodzinie. No bo jeżeli wasza matka została sama, czyli um, ojciec ją opuścił, to my jako dzieci albo działa się jakaś inna trudna rzecz, tak, jak choroba, jak um, jakieś nałogi, alkoholizm, przemoc. To bardzo trudną rzeczą było po prostu przyjść do domu i powiedzieć mm, w sukieneczce, nie no, a teraz to ja się cieszę, wiecie, jestem taka radosna, teraz czas na moją radość. No nie, zobaczcie, że ta radość była zawsze nie na miejscu, zawsze niewłaściwa, o niewłaściwej porze. Dlaczego? Dlatego, że potrzebowaliśmy się solidaryzować z osobami, które są smutne, jak nasza matka, która została opuszczona, jak albo jest krzywdzona, albo pozostała część rodzeństwa. Obojętnie. Czuliśmy się jakby w poczuciu, w obowiązku tego, żeby być w powadze, w smutku, w martwieniu się, bo sytuacja tego wymagała, bo nie ma się z czego cieszyć. Z czego ja mam się cieszyć? Prawda? Skoro yy, boję się przychodzić codziennie do domu, skoro moja sytuacja jest niestabilna, skoro moja mama codziennie płacze, skoro się czuję samotna, skoro też sama jest w lęku i w depresji, z czego się cieszyć? I tak, słuchajcie, większość z nas nauczyła się ciągle smucić, ciągle być smutna, ciągle być w powadze, ciągle być, wiecie, na takiej granicy cierpienia i smutku dla pewności, dla zabezpieczenia. Bo jeśli się okaże, że pozwolę sobie na radość, to może spotka mnie jakieś nieszczęście, to może spotka mnie kara. Mało tego, może być też również tak, że od Twoich osób bliskich e, otrzymywałeś, otrzymywałaś karę za to, że pozwalałaś sobie na radość wtedy, kiedy oni byli smutni. I ja też to znam, takie gaszenie, wiecie, dziecięcej radości wtedy, kiedy ona komuś się nie podobała, kiedy, wtedy, kiedy ona nie odpowiadała dorosłym.
Bo sami byli nieszczęśliwi, sami nie potrafili zaopiekować się swoim własnym życiem, w związku z czym dławili radość, dziecięcą radość, która odzywała się w nas jako dzieciach, która, wiecie, jest jakby sprzymierzeńcem dzieciństwa. To jest radość, tak? To jest beztroska. Wiecie, w ogóle wgięło mnie w pewnym momencie w fotel, jak na jednej z sesji e, rozmawialiśmy też właśnie o radości i e, jedna z osób, jedna z dziewczyn, z którą pracowałam, powiedziała o tym, że no jej dzieciństwo nie było łatwe, ale jedynym takim momentem beztroski i radości, którą sobie przypomina i którą pamięta, to był moment, w którym rano, jeszcze jak wszyscy spali, wychodziła przed dom na ogród bosymi stopami i wchodziła na rosę, wychodziła w takich promieniach słońca, ciesząc się po prostu z tego, że może gołymi stopami w ciszy, gdzie nikt jej nie przeszkadza, gdzie nikt nic od niej nie chce, w żaden sposób um, nie może zepsuć jej tego nastroju. E, chodzi gołymi stopami po rosie w świetle słońca, w świetle wschodzącego słońca. No, a wiecie, wtedy sobie pomyślałam, cudowna rzecz. I zadałam sobie teraz to pytanie, okej, a kiedy ja miałam takie momenty beztroski w moim dzieciństwie? I szybko do mnie przyszło, że ich nie było, bo ja nawet bawiłam się w sposób grzeczny, w sposób rozsądny, mądry, taki, żeby nie zaszkodzić sobie ani innym, nie zrobić sobie krzywdy, bo może jeśli niepostrzeżenie spadniesz z drzewa i obedrzesz sobie kolano, to bardzo możliwe, że jeszcze dostaniesz za to. Będziesz skrzyczany, skrzyczana albo dostaniesz karę, więc jakby no nie ma co ryzykować, rozumiecie, czujecie to? I teraz zobaczcie, jesteś, jeżeli jesteśmy wychowani w takim duchu, to jak ciężko jest nam później w dorosłym życiu się radować, jak ciężko jest nam czuć radość. I wiecie, i tu nie chodzi mi teraz o to, żeby w tej sytuacji, w której jesteśmy, żebyśmy chodzili po prostu i zaśmiewali się od ucha do ucha, ha, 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 wiecie, i zacieszali. To nie o to chodzi. Chodzi o to, zobacz, spójrz, mam do ciebie teraz pytanie. Powiedz mi, jak było z twoją radością przed tą sytuacją, która jest teraz na świecie i w Polsce? Czy wtedy łatwo ci było okazywać radość? Czy może walczyłeś na co dzień z tym, że byłeś ciągle niezadowolony ze swojego życia, że nie umiałeś się cieszyć z drobnych rzeczy, że nie umiałeś doceniać tego, że właśnie mamy pokój, że mamy wolny kraj, że jest tyle wspaniałych rzeczy, że możesz wstać rano i nie myśleć o tym, nie zastanawiać się, czy będzie pokój na świecie, czy też nie.
I wiecie, i okej, o tym się nie myśli, prawda? O tym się bardzo łatwo zapomina. No właśnie. Bardzo łatwo wychodzimy w poczucie, wiecie, niezadowolenia, bezsensu, ciągłej powagi, troski, martwienia się, braku wdzięczności, braku cieszenia się z tego, co, co przed nami, tego, co może się dla nas wydarzyć. To jest dla nas łatwiejsze. I teraz zobacz, jesteś w takiej sytuacji, która się dzieje teraz na świecie, w Polsce. I możesz do mnie powiedzieć, no dobrze, ale przecież naprawdę jest się o co martwić, tak? Jest się o co martwić, ale niskie wibracje na pewno w niczym Ci nie pomogą, ani nikomu innemu na świecie, ani nikomu innemu w Polsce. Niskie wibracje, a niosą je smutek, lęk, wiecie, taki szał, który zaczął się wytwarzać przez ostatnie dni, takie nakręcanie siebie w przerażeniu, w lęku, w strachu. On nic nie pomoże. Niskie wibracje teraz nikomu nie pomogą i na pewno nie tobie. One nie sprawią, że ty zaczniesz się czuć lepiej, czy zaczniesz się czuć bardziej rześki, świadomy, przytomny, zorganizowany i że, że to ci wesprze w tym, że jeżeli naprawdę będziesz musiał działać w jakimś momencie, to że to cię wesprze w tym, żeby działać. Absolutnie nie. Niskie wibracje odbierają nam radość, odbierają nam poczucie sprawczości, poczucie mocy, poczucie siły. Sorry. A na pewno, na pewno czymś, co teraz nam pomoże, to jest taka spokojna radość. Radość w sercu. Co to oznacza spokojna radość? Dla mnie, wiecie co, dla mnie to jest po prostu taki pewien spokój. Spokój serca, spokój ducha, którym staram się zachowywać. Ale wiecie, ale zobaczcie, bardzo ważne jest to, czy, e, czy ten spokój się pojawia w nas teraz, kiedy sytuacja nie jest za wesoła. On to jest bardzo zależne od tego, co robiliśmy wcześniej, jak wyglądało nasze życie. Czy my na co dzień nie potrafiliśmy się do tej pory cieszyć tym, że żyjemy, że istniejemy, że możemy sobie, nie wiem, wyjść do swojego własnego ogrodu, że możemy bez problemu e, iść do sklepu i kupić różnego rodzaju rzeczy, że są nasi bliscy, tak? Krzewienie miłości, radości, wdzięczności za to, co mam, za to, kim jestem. Okej? Zobacz, sprawdź, jak było z Twoją radością, czyli takim odczuwaniem takiego spokojnego ducha, spokojnej radości, spokojnego serca. Jak z tym było wcześniej? Dlatego, że Bardzo często, jeżeli byłeś wychowany w takim klimacie jak ja, z tą radością mogło być kiepsko. I pesymizm, smutek, cierpienie, lęk to mógł być nasz chleb powszedni i to dokładnie teraz wyłazi jeszcze bardziej. Jeżeli damy się zapędzić, słuchajcie, w jakieś poczucie przerażenia, lęku, osamotnienia yy, i takiej, wiecie, takiej, takiej wariacji, to na pewno nie jest to, co w tej sytuacji może nam pomóc. W tej sytuacji jest nam potrzebny rozsądek, spokój, myślenie, działanie, moc, ale przede wszystkim też, wiecie, bycie w takim spokoju serca, w spokoju ducha. Bo zobaczcie, to są wszystko wibracje. Jeżeli my wszyscy zaczniemy wibrować lękiem, zaczniemy wibrować um, chaosem, niepokojem, paniką, przerażeniem, tak? To zobaczcie, jakie wibracje tysiące ludzi w jednym momencie puszcza w świat. Jakie wibracje dzieją się koło nas, jak zaczynamy reagować na siebie, jak zaczynają reagować na to inne kraje, inni ludzie. Hmm? Pomyślcie o tym. Pomyślcie o tym, czy, czy rzeczywiście wcześniej, kiedy był spokój, czy łatwo Wam było w swoim codziennym życiu być radosnym, okazywać radość, czuć radość, pozwalać sobie na radość, czy może wręcz przeciwnie, byliście ciągle w pełnej kontroli, kontrolowania życia, tego co będzie, jak będzie, mimo że się nic nie działo. Pomyśl, zobacz, to jest teraz w ogóle moment zwrotny. Jak możesz sobie zobaczyć taki, e, e, zobaczyć cofając się w tył. Kurczę, kiedy ja miałam dobrze, kiedy tak naprawdę były powody do tego, żeby się cieszyć, to ja się nie cieszyłam. To ja byłam cały czas niezadowolona z siebie. To ja cały czas czułam, że czegoś mi brakuje, albo czułam, że brakuje mi mocy, albo czułam, że jeszcze potrzebuję coś udoskonalić. Cały czas kontrolowałam rzeczywistość, cały czas byłam poważna. Wkurzałam się na ludzi, którzy byli tak po prostu, wiecie, fruwający na chmurce i cieszący się i pełni e, radości i uśmiechu. A wtedy było dobrze, a ja mimo wszystko nie mogłam sobie na to pozwolić. Zobacz, sprawdź to. Bo możliwe, że teraz podpinasz się pod jakąś chmurę albo przed pewne przyzwyczajenie, pod chmurę lęku, strachu i przerażenia, dlatego że gdzieś podświadomie tego byłeś nauczony, byłaś nauczona w dzieciństwie. Że uważasz, że dzisiaj, jeśli będziesz się martwić, lękać i być przerażona, to to cię ubezpieczy, to sprawi, że nic ci się nie wydarzy, że, że to w jakiś sposób daje ci poczucie bezpieczeństwa. Ale uwierz mi, uwierz mi, tak nie jest. Uwierz mi, tak nie jest. Żadne niskie wibracje nie dają spokoju serca, spokoju ducha, dobrego samopoczucia, nie dają niczego dobrego, co możesz, co możesz wysyłać do siebie, do swoich bliskich, ale też i do świata.
Więc może właśnie wbrew pozorom to jest bardzo dobry czas na temat, na taki temat. To jest bardzo dobry czas, żeby zastanowić się nad tym, ej, a jak było z radością w moim życiu do tej pory? Dlaczego sobie na nią nie pozwalałam, nie pozwalałem? Dlaczego ciężko mi było czuć taki spokój ducha, spokój radości? Dlaczego ciężko mi było czuć wdzięczność? Bo wdzięczność jest, wiecie, takim, um, takim pierwszym, pierwszą oznaką, takim aspektem radowania się. Tylko że ja jestem wdzięczna za każdy promień słońca, za listek. A teraz zobaczcie, w takiej sytuacji my się cieszymy nawet, że y, dalej jest spokój, że możesz sobie wstać i możesz spokojnie sobie patrzeć przez okno. Ha? Dlaczego nie potrafimy tego doceniać wtedy, kiedy jest dobrze? Dlaczego nie potrafimy krzewić w sobie radość, spokój, wdzięczność wtedy, kiedy są dobre czasy? No spójrz, może właśnie dlatego, że yy, nauczono cię tak jak mnie, że no, radość nie jest w cenie. Lepiej się martwić, bo jak będziesz się radować, to tracisz kontrolę i wtedy nie zauważysz czegoś, co cię może atakuje, czegoś, co cię właśnie czeka, czegoś, co jest w ogóle przed tobą, czegoś, co w ogóle ci zagraża. Okej. Okay. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie chodzi o to, że jest cudowna sytuacja na świecie, nic nam nie zagraża i my mamy teraz po prostu cieszyć się z, z, z tego, co się dzieje. Nie. Ale może warto zadać sobie pewne pytania. O czym mi mówi ta sytuacja? Czy ja potrafiłem, potrafiłam cieszyć się dniem i tym, co mam wcześniej? I czy niskie wibracje to jest na pewno to, co teraz mi pomoże? Czy lęk, przerażenie, niska wibracja, niska energia? Czy to jest coś, co teraz mi pomoże i innym ludziom na całym świecie? Tym się chcę podzielić, kochani, słuchajcie, wbrew temu wszystkiemu, co się dzieje na świecie teraz, bo uważam, że um, no właśnie, może to jest teraz najlepszy moment do tego, żeby zadać sobie pytanie, jak było do tej pory z moją radością w życiu. Czy ja potrafiłam się cieszyć życiem? Czy ja bardziej się ubezpieczałam i czułam ciągle kontrolę, lęk i, i albo, albo taką powagę, bycie, wiecie, ciągle w takiej powadze. Tylko dlatego, żeby nie pozwolić sobie na radość. Bo gdzieś kiedyś ktoś mi powiedział, że radość jest niebezpieczna. Także życzę Wam wszystkim i sobie takiego spokoju serca, spokojnej radości w sercu i w duszy i wysokich wibracji, która właśnie za tym stoi. Właśnie po to, żeby sobie poradzić. Właśnie po to, żeby pomóc w tej sytuacji i sobie, i wszystkim innym na świecie. Trzymajcie się.